Jesteśmy na siódmych dniach Łodygowic, które tradycyjnie od samego początku odbywają się w Łodygowicach na terenie zespołu zamkowo-parkowego pod pięknym dworem pochodzącym z siedemnastego wieku.
Przez lata stara fotografia świata przedstawia Atamana w tle Wataha Montana. Ja mam innego pana, inne moce w swoich stanach i wiarę Abrahama, gdy mam zabić Izaaka. Zabić Izaaka, zabić Izaaka, zabić Izaaka, zabić Izaaka.
Myślę wciąż o tym, by poczuć jak motyl wolności dotyk. Odcisk stopy, wolności istoty, coś musi pozostać, nie tylko kości prochy. Co dzień rano budzę się w innym świecie, co dzień w innym, choć w tym samym przecież.
Widzę ten zarys, ten szary dom, głośne postawy i stany są.
I tego pośród istot różni się wszystko.
Ponieważ przychodzą na imprezy całe rodziny, od najmłodszych dzieci po rzeczywiście seniorów, staramy się, żeby był i program dla młodych widzów, i dla starszych, dlatego są i grupy rockowe, grupy popowe, są gwiazdy, są zespoły ludowe, kapele, zespoły taneczne, które bardzo dobrze się naprawdę na scenie jakby sprzedają, wspaniale są odbierane.
Dziękujemy za te skromne brawecka.
To powitajmy również Magdę Fijak. Magda, pokaż się, która to jest. To jest Magda, ta urocza blondynka z Warkocy.
To jest ta piękna, moi kochani, to jest ta piękna blondynka i jest wolno. Telewizja Bielsko, to ten pan, uśmiechajcie się, bo będziecie w telewizji. Zaświeć mi miesiącu na rogu kościoła. Zaświeć mi miesiącu na rogu kościoła. Powiedz mi, mamiła, moja roztomiła, czy ty będziesz moja?
Gwiazdami, mamy cudowną pogodę, jest bardzo ciepło i to jest ludziom bardzo potrzebne, dlatego że zwłaszcza osoby właśnie w średnim wieku no nie mają się gdzie wybawić. Poza Sylwestrem przez cały rok w zasadzie nie ma takiego miejsca, na, w którym się można pobawić, a właśnie na tego typu imprezie do białego rana można sobie tańczyć pod gwiazdami.
Śmiał. Wyspał, rękę wyściskał, ręka płakała, a on się śmiał. Pijoku, łajdoku, nie pij wódki, boś malutki sierścioku. Pijoku, łajdoku, nie pij wódki, boś malutki sierścioku.
Też stoisko swoje ma Koło Gospodyń Wiejskich w Łodygowicach, oprócz oczywiście całej firmy gastronomicznej ze Szczyrku, więc nie może zabraknąć chleba ze smalcem, kiszonych ogórków, golonki, są szaszłyki, jest jadło takie właśnie typowo regionalne, są też alkohole regionalne do degustacji, czyli w ilościach symbolicznych, ale można też zakosztować takich właśnie swojskich wyrobów.
Moi kochani, już gramy, już gramy dla ciebie, bo się wreszcie odwodzę, jadymy, a my tu w Łodygowicach, hej! To pociągniemy dziewczątka Hajduka, może syczka ruszą. Jak was to nie ruszy, toście są głusi. I brawa dla drugiej pary. My są chłopcy, Sopotnianie, my lubimy wódkę pić.